Witajcie kochani. Chciałam Wam przedstawić moje opowiadanie. Ma 5 i kawałek strony. Jak filmik będzie za długi, to zrobię to na 2 razy, ale no chciałam Wam pokazać, że to było moje pierwsze opowiadanie, jakie napisałam z tytułem Zapach truskawki. I teraz czytam. Ile trzeba mieć lat, żeby móc się zakochać? Czy jest jakaś granica wiekowa między ilością naszych lat, zauroczeniem a miłością prawdziwą? Nie wiem, kogo się o to zapytać. Mamy? Nie za bardzo, bo zacznie się śmiać ze mnie. Taty? Też nie, bo wciąż pracuje na delegacji i nawet gdybym chciał go o to spytać, to i tak by powiedział, żebym poszedł z tym do mamy. Siostra też odpada. Może jest ode mnie rok starsza, ale takie rzeczy jak prawdziwa miłość w ogóle ją nie interesują. Dla niej najważniejsze są jeszcze maskotki, z którymi śpi, ale które ukrywa pod łóżkiem. <laughs> Zupełnie jakby uważała, że nikt tam ich nie znajdzie, a przecież widać je gołym okiem, gdy tylko przemierzy się próg jej pokoju. I do tego sam kolor pokoju, różowy, też moim zdaniem świadczy o niedorosłości. Tak więc nie ma nikogo w domu, kogo mogłem się zapytać o miłość. Tak sobie siedzę i myślę, że kiedyś babcia Zosia chyba powiedziała mi coś o miłości. Jak to było? Szanuj brata swego, bo masz tylko jednego. Tak, to było to tyle, że ja nie miałem brata, a siostrę Anię. No i nie wiem, co to znaczy szanować. Lubić, czy też dbać o kogoś, to tak, ale szanować? To chyba chodziło jej o miłość. Tak, więc poczekam na przyjazd babci i wtedy ją o to zapytam. Babcia jako jedyna prawdę mi powie. Dziś był poniedziałek. Do szkoły miałem na godzinę 9, ale powiedziałam, że idę na 8, bo tak wszyscy idą. Mama pokręciła nosem, jak to zawsze robi, gdy jej coś nie pasuje, ale kanapki zrobiła mi wcześniej, w takim razie poszedłem na wcześniejszy autobus. Po drodze kilka razy się zatrzymywaliśmy, co trochę mnie denerwowało, ale w końcu dotarliśmy do szkoły. Szybko przebrałem buty w szatni i niby przypadkiem, niby celowo nie mogłem się powstrzymać i przeszedłem koło niej, mówiąc: dzień dobry. Dzień dobry, Michasiu. Dzisiaj wcześniej zaczynasz lekcję? Tak, odparłem, wiedząc, że właśnie ją okłamałem. No ale to było w dobrej intencji, więc się nie liczyło. I jaką masz lekcję pierwszą? Pachniała tak ładnie, że zaraz wyobraziłem ją sobie, jak biegamy po łące i ja zbieram dla niej kwiaty. Ona uśmiecha się i całuje mnie w policzek. Potem ja też całuję ją w policzek i jest po prostu cudownie. Matematykę, odparłem na szybko. Cześć Michał, nie wiedziałam, że dzisiaj masz lekcję od 8, powiedziała Mela, podbiegając do nas, czym zasłużyła sobie na złą minę z mojej strony. Do zobaczenia na języku polskim, powiedziała moja luba i odeszła, zostawiając mnie z Melą. To teraz już wiesz, odparłem wzburzony i odszedłem od niej, kierując się do męskiej toalety. Głupia dziewczyna musiała akurat wtedy do nas podejść. Czy ona nie rozumiała, że nie przerywa się rozmowy dwojga osób?
Jak ją matka wychowała, że tak od razu wparowała między mnie a moją ukochaną i rozdzieliła nas? Do języka polskiego miałem 4 godziny, bo był przedostatnią lekcją, więc znowu będę musiał szukać pretekstu, aby się z nią spotkać na przerwie. A mało tego, właśnie zadzwonił dzwonek sugerujący, że całą godzinę przesiedzę w toalecie na próżno, bo przecież nie miałem teraz lekcji. Wszystko przez tą głupią Melę. Czas, który dłużył mi się nieskończenie do spotkania z moją ukochaną, był nie do zniesienia. Na dodatek nigdzie na przerwach nie mogłem jej zobaczyć. Zupełnie jakby wsiąkła w szkolne mury lub specjalnie chowała się przede mną. Na trzeciej lekcji nawet nie spisałem pracy domowej z tablicy, bo skończył mi się wkład do długopisu. Mogłem przecież pożyczyć go od kolegi z sąsiedniej ławki, ale specjalnie tego nie zrobiłem, bo pomyślałem sobie, że na języku polskim pożyczę długopis od niej. Na pewno by mi pożyczyła, bo przecież jest taka dobra. Ma piękne, jasne włosy, które często zaczesuje w kołcyk i małą grzywkę uciętą trochę po skosie. Gdy się pochyla, pisząc w zeszycie, grzywka lekko wpada jej na niebieskie oczy, łaskocząc ją w nosek. Potem dmucha na grzywkę, aby odegnać ją z czoła, lecz ona wciąż powraca. Lubię na to patrzeć, bo wygląda wtedy tak niewinnie. Oczyma wyobraźni widzę, jak zwija usta w rulonik, wydmuchując cudowny zapach truskawek, który pozostaje na jej grzywce. Bo ona zawsze pachnie truskawkami. Ma chyba takie perfumy, albo po prostu lubi jeść truskawki, dlatego nimi pachnie. Ja też lubię truskawki, dlatego uważam, że do siebie pasujemy. Przecież nic tak nie łączy ludzi, jak wspólne zainteresowanie jedzeniem, a przynajmniej tak kiedyś powiedział mój kolega Rafał. A pamiętam dokładnie, jak to powiedział. Kiedy dziewczyna i ty lubicie jeść to samo, to znaczy, że jesteście sobie przeznaczeni. Jest przecież takie przysłowie. Przez żołądek do serca. Teraz widzę, że miał rację. Historia minęła tak szybko, że nie martwiłem się pracą domową. Potem spiszę ją od Karola. Może nawet pójdę do niego do domu. To nie jest ważne, bo teraz zaczyna się lekcja języka polskiego. Przyszła. Siedzi w pierwszej ławce zwróconej do nas i pisze coś w zeszycie. Zapach truskawek jeszcze do mnie nie dotarł, ale nie czekam na niego, tylko od razu podchodzę i mówię, że skończył mi się wkład od długopisu. Ja ci pożyczę, krzyczy Mela, która bacznie nam się przygląda. Nie powiedziała ani słowa, bo zaraz Mela podeszła do mnie i podała mi czarny, zwykły długopis. Prawie z odrazą wziąłem go od niej i nawet nie próbowałem go wąchać, bo wiem, co bym poczuł. Mela ma duże gospodarstwo i prawie całymi dniami przesiaduje w oborze przy małych prosiaczkach. Wiem, bo raz zaprosiła mnie do siebie i widziałem te małe prosiaczki. Niby fajne, ale brudne i śmierdzące. Potem przez resztę całego dnia pachniały oborą. Więc skoro wszystko od niej pachniało oborą, to i długopis pewnie też. Usiadłem przy swoim stoliku i przeklinałem Melę za to, że z jej ławki mnie widać. I na dodatek wciąż się do mnie uśmiechała, jakby prąd ją poraził.
Z odrazą odwróciłem się od niej i spojrzałem na tablicę, gdzie teraz stała ona. Jak ja ją kochałem! Po skończonych lekcjach wsiadłem do autobusu i usiadłem przy oknie, wypatrując samochodu mojej ukochanej. Nigdzie go nie było. Być może odjechała wcześniej i będę musiał zachować w pamięci tylko tą godzinę wspólnej <laughs> lekcji. Smutno mi się zrobiło, ale pocieszał mnie fakt, że jutro mam aż 2 godziny języka polskiego, więc wciąż miałem siłę, aby żyć. Niespodziewanie jednak z zamysłów wyrwał mnie głosik Meli. Usiądę z tobą, bo nie będę się przepychać. Zresztą widok z pierwszego siedzenia jest dużo lepszy od tamtych. Usiadła, posyłając mi szeroki uśmiech z brakiem jednego zęba. Rozweselił mnie nieco ten widok, choć postanowiłem nie pokazywać tego po sobie. Starałem się z całych sił nie wdychać powietrza z jej strony, aby nie poczuć zapachu obory, który zostałby mi w pamięci na bardzo długo, a na ubraniach może i jeszcze dłużej. Odsunąłem się więc od niej nieco i spojrzałem przez szybę w stronę ulicy, którą toczył się nasz autobus. Mówiłam, że tutaj widok jest ładniejszy. Aha, dodałem praktycznie mrucząc, nie odpowiadając. Ten długopis możesz sobie zatrzymać. Mama kupi mi drugi. Ona zawsze kupuje ich więcej. I wtedy sobie przypomniałem o długopisie, który roztaczał niebezpieczną woń w moim plecaku. Nie, zaczekaj, zaraz ci go oddam. W szybkim tempie zacząłem szukać go w różnych przegródkach i na moje nieszczęście nigdzie nie potrafiłem go znaleźć. Nie szukaj, naprawdę. Ważne, że ci się przydał. Ale musi gdzieś tu być. Przerzucałem plecak na wszystkie strony, gdy nagle ona wstała i podeszła do drzwi. Już wysiadam, do zobaczenia jutro. Nie zdążyłem jej odpowiedzieć nic, bo autobus zatrzymał się i ona wysiadła. Spojrzałem tylko za okno, gdzie stała czekając, aż autobus ruszy. Pomachała mi, a ja szybko odwróciłem głowę. Znów powróciłem do szukania długopisu, którego nigdzie nie było. Najwyraźniej musiałem go gdzieś zgubić. Zamknąłem plecak i wysiadłem na swoim przystanku. Zacząłem iść w stronę domu i na mojej twarzy pojawił się wielki uśmiech, gdy na podjeździe zauważyłem czerwonego malucha. Było to auto babci. Najwyraźniej los miał dla mnie dobre nowiny, bo zamierzałem pogadać z babcią o tej miłości. Tylko ona mogła mi ją wytłumaczyć, nie śmiejąc się ze mnie. Wpadając do domu, rzuciłem plecak pod stół w kuchni i pobiegłem uściskać babcię. Umyj najpierw ręce, krzyknęła mama, nakładając ziemniaki na talerz. Zaraz, najpierw muszę przywitać się z babcią. Bo nakładam obiad, odkrzyknęła mama, gdy rzucałem się babci na szyję. Cześć babciu, nawet nie wiesz, jak super jest, że do nas przyjechałaś. Nawet nie wiesz, jak ja się cieszę, że ty się cieszysz, powiedziała babcia, przytulając mnie mocniej. <clears throat> Dzieciak, rzuciła zazdrosna Ania, widząc, że babcia cieszy się na mój widok. Sama siedziała przy stole naprzeciwko babci, a nie obok niej, więc była zwyczajnie zazdrosna. Z ciebie jest. Dokończyłem za nią, dając babci całusa w policzek, aby jej zazdrość urosła jeszcze bardziej.
Umyłeś ręce? Zapytała mnie babcia z uśmiechem. Jeszcze nie, ale już idę to zrobić. Mama nakłada obiad, więc zjesz. Mama nakłada obiad, więc zjesz z nami? Zje, zje, zapewniła mnie mama, ustawiając talerz z obiadem na stole. Postanowiłem, że jak tylko babcia zje z nami obiad, ja zaproszę ją do swojego pokoju i tam odbędziemy tę tajemniczą rozmowę. Oczywiście najpierw musi mnie zapewnić, że nikt się o niej nie dowie, bo gdyby tylko Anka się dowiedziała, o co pytam, to zaraz by wypaplała całej szkole, a wtedy miałbym już przechlapane. Na szczęście babci można wierzyć, nie to co mamie, która mówi, że nikomu nie powie, a potem wszystko wygaduje tacie. Mama to papla, ale na szczęście mam babcię. Sam nie potrafiłem w to uwierzyć, ale zjadłem cały talerz ziemniaków, całą nogę od kurczaka i nawet dwie łyżki surówki marchewki i kapusty pekińskiej. Do tego jeszcze była maślanka, której wypiłem pół szklanki, bo więcej nie mogłem, ale i tak był to niezły wyczyn. Nic tak nie napędza żołądka jak miłość. To przysłowie wymyśliłem właśnie teraz, więc gdy i babcia skończyła jeść, zapytałem jej się na ucho, czy mogę z nią porozmawiać o ważnej sprawie. Znacząco kiwnęła głową, ale nic nie odpowiedziała. Musiała tak zrobić, bo to był nasz szyfr. Gdyby odpowiedziała normalnie, to każdy by potem zadręczał ją pytaniami. A tak to nikogo nie obchodziło, dlaczego babcia kiwa głową. Pewnie pomyśleli, że ze starości. Zaraz po umyciu rąk wpadłem do swojego pokoju i usiadłem grzecznie na zaścielonym przez mamę łóżku, czekając na zjawienie się babci. Przyszła praktycznie zaraz po mnie, również siadając na łóżku. I co to za tajemnica, wnusiu? Oj, bardzo ważna, babciu. Musisz mi tylko obiecać, że nikomu jej nie wyjawisz. Powiedziałem ściszonym głosem tak, aby wzięła mnie na poważnie. Przecież wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Gadaj więc, co cię tak trapi? Gdyby nie fakt, że babcia urodziła moją mamę mając 18 lat, a ona mnie też mając 18 lat, to nikt by nie pomyślał, że może być babcią. W wieku 46 lat wyglądała na 30. Włosy wciąż długie i lśniące nosiła rozpuszczone. Nie były aż tak długie jak włosy mojej siostry, która miała je do pasa, ale kończyły się gdzieś na połowie pleców. Farbowała je na blond, choć jej naturalnymi były brązowe. Powiedziała mi kiedyś, że to przez te siwe włosy musi je rozjaśniać, ale ja tam nigdy nie widziałem u niej żadnego siwego włosa. Dla mnie była super młodą babcią, za którą oglądali się faceci, gdy dziadek nie patrzył. Ona przesłała mi wtedy oczko, a potem udawała, że nie wie, dlaczego się na nią patrzą. Dziadek się wtedy denerwował, a ja się tylko z tego śmiałem. Wiem, po co to robiła, bo mi powiedziała. Ja tylko chcę, żeby dziadek był o mnie zazdrosny, bo gdy jest zazdrosny, to wiem, że nadal mnie kocha. <clears throat> Nie ma więc co porównywać babci z moimi rodzicami, bo ona była po prostu wyjątkowa. Bo ja się chyba zakochałem, babciu. Ojej, to wspaniale, powiedziała trochę za głośno, więc ucieszyłem ją, kładąc swój palec na moich ustach. Ale mam dużo pytań. Chcę, żebyś mi pomogła na nie odpowiedzieć. Naturalnie, moje dziecko, pytaj. Babcia jeszcze nie taka stara, więc co nieco się wie, odparła z uśmiechem, odgarniając swoje włosy z ramion. Bo wiesz co, ja tak naprawdę to nie wiem, czy ją kocham, ale chyba tak. Bo pachnie truskawkami, a ja przecież lubię truskawki. W takim razie, czy jesteśmy sobie przeznaczeni? No i nie wiem, ile powinienem mieć lat, żeby się zakochać. Bo mogę być za mały, no ale gdy będę za mały, to znaczy, skoro jestem za mały na to, aby kochać, no to co ja do niej czuję? Babcia zaśmiała się cicho, powodując we mnie małe zażenowanie, ale zaraz doprowadziła się do porządku i zaczęła opowiadać mi prawdę, którą znała tylko ona. Skarbie, to, że ktoś pachnie truskawkami, które akurat ty lubisz, wcale nie znaczy, że jesteście sobie przeznaczeni. Przecież wiele osób może tak właśnie pachnieć. Więc będziesz kochał każdą kobietę, która będzie tak pachniała? No chyba nie. No każda to trochę dla mnie za dużo. Babcia przeczesała ręką włosy i rozejrzała się po pokoju. Masz może długopis? I weź też kartkę, na której zapiszesz sobie wszystko, co będziesz chciał, a potem wszystko, co ja ci powiem i potem sam odpowiesz sobie na pytanie, które ci zadam. Dobrze? Dobrze. Zacząłem przeszukiwać plecak i nie mogłem uwierzyć w to, że zaraz w moje ręce wpadł właśnie długopis Meli. Odrzuciłem go jednak na bok, bo zapach obory mógł przejść na mnie szybciej niż choroba. Babcia na moje nieszczęście zauważyła całe zajście. A dlaczego wyrzucasz tamten długopis? Bo jest od Meli, a ona pachnie oborą. Jak to? Babcia sama schyliła się po długopis i podłożyła go sobie pod nos. On wcale nie pachnie jak obora. Na pewno tak pachnie, mówiłem nie podchodząc. A ja ci mówię, że nie. Sam zobacz. Zresztą znów go powąchała. On pachnie truskawkami. Truskawkami? To niemożliwe. Ten długopis pożyczyła mi Mela, bo mój się wypisał. A ona ma przecież dużą oborę, w której trzyma świnie, krowy. Zacząłem wyliczać na palcach. Wiem, bo byłem tam kiedyś. Cały dzień śmierdziałem świniami. Mimo swojego wstrętu podszedłem do babci i z niechęcią podłożyłem go pod nos. On pachnie truskawkami, tak jak moja nauczycielka od języka polskiego, ale to nie może być prawda, bo tak pachnie tylko ona. Babcia chyba domyśliła się moich intencji względem mojej ukochanej i osoby, która nią jest, lecz jak na babcię przystało, nie powiedziała nic, co by mogło mnie zdenerwować. Będziesz wobec tego pisał właśnie tym długopisem?
Nie mogąc uwierzyć w zapach wkładu, który pisał na niebiesko, a pachniał truskawkami, nie wiedziałem, co począć. Nie pachniał oborą, tak jak powinien, tylko słodziutkimi truskaweczkami zebranymi wprost z pola. Mogę w sumie pisać tym. Wieść, że moja ukochana pachnie tak jak długopis Meli, nie była dobrą dominą, ale za to dużym zaskoczeniem. Dziewczyna, którą uważałem za śmierdziucha, miała cudowny długopis. Choć był czarny, to jednak kolor obwódki nie był teraz istotny. Ważne, że pachniał truskawkami. Więc zaczynajmy, powiedziała babcia. Napisz sobie teraz na kartce słowo przeznaczenie. Napisałem i potem narysowałem wokół niego kreski, na których babcia miała mi napisać, co to słowo może oznaczać. I teraz pisz. Lepiej pisz ty, bo wtedy będzie łatwiej to zrozumieć. Ale zanim zaczniemy, na drugiej kartce musisz napisać słowo miłość. I też narysuj do niego odnogi. Zaczekała, aż zrobię to, co poprosiła, i dopiero potem zaczęła mówić dalej. A teraz posłuchaj. Kiedy kogoś kochasz, to pierwsze, co czujesz, to dziwne łaskotanie w brzuchu. O tu, pokazała mi palcem na sobie. I potem jest takie maleńkie ściskanie w żołądku. Coś jak trema? Bo ja mam coś takiego, kiedy odpowiadam z historii na środku klasy. O tak, to dokładne ściskanie przypominające tremę, tylko nie przed pytaniem od nauczyciela, ale na sam widok osoby, którą uważamy, że kochamy. Ciągle myślimy o tej osobie i przez to nieraz nie możemy jeść ani spać. To tak jakby niekończąca się trema trzymała nas, ilekroć ta osoba jest w naszej głowie. Potem staramy się robić wszystko, aby tę osobę widzieć jak najczęściej. Przypatrujemy jej się z ukrycia, zapamiętujemy, jak wygląda, jak się ubiera. Nieraz pytamy znajomych o jej zainteresowania, aby wiedzieć o tej osobie jak najwięcej. Chcemy znać jej ulubiony kolor, ulubioną potrawę, ulubione miejsce i często nawet zapominamy o swoich zainteresowaniach, bo chcemy je podzielić właśnie z tą osobą. Choć naszym ulubionym kolorem był czerwony, a dowiadujesz się, że ona woli niebieski, to potrafisz nawet zaczynać ubierać się na niebiesko, aby tylko ta osoba zwróciła na ciebie uwagę. Starasz się jej pokazać z jak najlepszej strony. Gdy potrzebuje pomocy, pomagasz jej. Gdy czegoś nie ma, pożyczasz jej, aby tylko niczego jej nie zabrakło. Nawet stajesz w jej obronie, gdy ktoś chce zrobić jej krzywdę i przyjmujesz na siebie ciosy przeznaczone dla niej. Pozwalasz się bić, aby tylko ona była bezpieczna. A gdy już zwróci na ciebie swoją uwagę, robisz wszystko, aby stała się tobą zainteresowana. Nosisz jej plecak, może nawet stawiasz jej śniadanie, choć wiesz, że pieniędzy wystarczy tylko dla jednej osoby. Po prostu poświęcasz się dla niej. Jej dobro musi być ważniejsze od dobra twojego. To bardzo dużo, babciu. Nie wiem, czy chciałabym, aby ktoś mnie pobił tylko dlatego, żeby nie pobili jej. To by przecież bolało. Bo miłość boli, skarbie. Istnieje przecież prawdopodobieństwo, że jej się nie spodobasz i wszystkie twoje wysiłki będą na marne.
A drugą część, kochani, zamieszczę w drugim filmiku, bo ten będzie za długi. <laughs> Dlatego jeżeli ktoś będzie chciał wysłuchać dalej, to przejdziecie do drugiego filmiku. Pa!